Jako polski dyplomata znalazłam się na szczytach Himalajów i Karakorum.
Finalnie udało mi się przeprowadzić na wizie sponsorowanej i kontynuować moją karierę zawodową w Australii przez 2 lata i oczywiście w międzyczasie podróżować jak najwięcej, utrzymując tą pracę.
To jest zdjęcie szybowca nad pustynią Kalahari. To, co nas najbardziej interesuje w szybownictwie, ponieważ my latamy bez silnika, to są warunki, zjawiska, które są w powietrzu.
Stanowią pewnego rodzaju osobliwą, niewidzialną granicę ustanowioną przez społeczność, przez plemię. Przed tą granicą człowiek traktowany jest jak dziecko, a kiedy ją przejdzie, jest traktowany jak dorosły.